Siemanko. My sobie właśnie wracamy yy, z Śląska, z firmy Techlife.
Nie chcieliśmy mówić na początku, bo nie wiedzieliśmy, jak tutaj to wszystko się potoczy, ale już możemy powiedzieć, że będziemy mieli hulajnogi Techlife na testy. Będziemy mogli pokazać Wam modele tych hulajnog i czym się fizycznie różnią od zamienników chińskich tak naprawdę. W szczególności mam tutaj w namyśle na przykład Kugoo G-Boostera, który jeżeli on ma tyle mocy, co tam jest powiedziane, to Techlife X siedem ma jej pięć razy tyle.
Albo jeszcze więcej.
Także
Tak samo wykonanie hulajno, hulajnog, no w ogóle nieporównywalne. To tak jakby chcieć porównać, nie wiem, Fiata z Mercedesem.
przede wszystkim tak, myślę, że tak, bo z racji tego, że jesteśmy Elektryczni Warszawa, zostaliśmy wpuszczeni w miejsca, gdzie zwykły Szary Kowalski nie miał możliwości wejść.
Zgadzasz się? Czy z czym innym?
Widzieliśmy, w jaki sposób hulajnogi są zbudowane od podstaw. E, niestety na filmie też nie, mo-, nie będziemy mogli Wam tego pokazać, ale naprawdę bardzo fajne sprzęty, które robią robotę. Wiadomo, za co się płaci w firmie Techlife. Przede wszystkim serwis door to door, to jest w ogóle rewelacja. To coś takiego przy takich sprzętach, to jest coś takiego jak Motus, bo Motus też w tej chwili wprowadził ten serwis door to door i tutaj działa to teoretycznie, z tego co wiem, dobrze, natomiast tutaj w TechLife'ie wiem, że działa to perfekcyjnie.
Przy, przy takich sprzętach.
Hulajnogi, jeżeli jest to jakaś taka w miarę normalna awaria, to są w stanie naprawić nawet dwadzieścia cztery godziny, także no naprawdę konkretnie przykładają się do swojej pracy. No my sobie wracamy, jesteśmy w tej chwili na A jeden.
Tak, no możesz pokazać, jak wygląda autostrada jeden w okolicach Radomska.
Tak wygląda autostrada A jeden w okolicach Radomska.
Stoimy w korku już jakieś, ja wiem, dwadzieścia minut?
No myślę, że tak.
Na pewno.
Także w-,
Ogólnie jeden pas w jedną stronę, w drugą stronę dwa pasy.
wkopaliśmy się totalnie, nie wiem, może będzie widać. sto siedemdziesiąt kilometrów, dwie godziny dziewiętnaście minut. Tutaj nam na szczęście nawigacja każe uciekać dosłownie gdzieś tam w prawo. Zobaczymy, jak to...
Na pole, na pole.
Tak, na pole, <laughs> dokładnie tak. Także my sobie na spokojnie wracamy do Warszawy. Czekajcie w niedalekiej przyszłości na testy wreszcie porządnych sprzętów na naszym kanale, żeby można było pokazać, porównać też je z innymi sprzętami, niekoniecznie tej samej klasy. No i co? I chyba tyle z tego miejsca. My pozdrawiamy Was bardzo serdecznie i widzimy się w kolejnym filmie.
Niestety myśleliśmy, że zrobimy live'a z drogi i w ogóle jak tam to wszystko wygląda. Niestety YouTube jeszcze nam nie udostępnił takiej możliwości, chociaż
Ale żeby było śmiesznie, nie jest ta możliwość udostępnienia tylko na telefonie komórkowym. Brakuje nam dosłownie sześćdziesięciu kilku subskrypcji, żebyśmy z telefonu komórkowego mogli robić live. No tak se wymyślili.
tak, tak jest.
Z komputera mogę już trzepać, a z telefonu nie. Brawo YouTube. Pa, pa!
<laughs>